Kolejny film na kanale, a w dzisiejszym odcinku jestem w takim oto obby i jest to mega fajne. Aha, bo ja tu muszę iść, dobra. Hmm, dobra. Mm, więc no. Nie, ja muszę iść. Ale tam muszę iść, ale to jest mega fajne obby, słuchajcie, patrzcie, jakie to jest ładne, jak to jest wszystko ładnie zrobione, widzicie? Więc tutaj sobie przechodzę. No i to obby mam tak samo jak, yy, jak tą grę, gdzie trzeba być w kole. No zobaczcie sobie sami. Yy, to tamtą grę też mam z odcinka, w którym yy, oceniam gry, których nie znam, popularne. No i możliwe, że odcinek z tej serii, gdzie oceniam popularne gry, których nie znam, pojawi się jutro. Dzisiaj nie wiem czy, ale dzisiaj też się raczej pojawi jakiś odcinek, ale czy z tej gry nie wiem. Ale możliwe, że dzisiaj się pojawi jakiś inny odcinek. A nawet jeśli nie, no to dzisiaj będziecie mieli jeden odcinek. <coughs> Kurczę, spadłam. Ale patrzcie, jakie to jest fajne obby w ogóle, nie? Polecam wam je. Mega spoko. Tu w ogóle takie, takie ładne chmury są tutaj. No, o co chodzi? O. No nie wiem, oceniłam je dziesięć na dziesięć, a teraz też jest sobie oceniam dziesięć na dziesięć, ale to, co się przed chwilą stało, trochę dziwne. Aha, dobra, patrzcie, tak robiło. Yy, no i tu mam tędy iść, tak? Bez sensu trochę ten stage tutaj teraz. Uuu, zjeżdżam! Co jest? Co to jest w ogóle? Ui. Ue. <laughs> Dobra, tu muszę iść. I tu skoczę. Nie, to się takie łatwe obby, ale fajnie się je przechodzi. Mega ładne, tak jak mówię. Jeżeli nie widzieliście moich poprzednich odcinków, to sobie wpadnijcie na niekoniecznie jakikolwiek poprzedni, którego nie widzieliście. Nawet jeżeli jakiś widzieliście, no to możecie przecież drugi raz oglądnąć. Oja.
Teraz tu. Okej. Okay. Co? Co to jest? Ja tu się chyba mam nie ruszać, co nie? O co chodzi w ogóle? Co to było? Ja się tam w ogóle nie musiałam ruszać, samo mi szło. Żeby tak było przyspieszone. O, to już normalne takie. Fajny był ten level, nie wiem, czy teraz taki chciała podobny. Ale nie, w sumie dobrze, że to nie jest obby, w którym się levele powtarzają. O kurde. No co? A fajne, i tu mi pokazuje, ile już klocków udało mi się przejść. Dobra, jak przejdę, to... Dobra, słuchajcie, przeszłam. Nie było to takie trudne. Minęło jakaś minuta, odkąd tego nie mogłam przejść. Łatwe w sumie było. A dobra, bo ja tu muszę wejść. Dobra, to się nie kręci. Okej, i teraz na to kręcące. I tu sobie czekam, aż się przekręci. Nie wiem, to obby ma dwieście stage chyba, tak? Może mi się uda całe przejść. Mam nadzieję, że tak. Gdzie mam tu iść? Nie, po prostu tutaj, tak? A, dobra, bo to jest takie coś. O, i drabina. Pyk, pyk, pyk. O, łatwe nawet. O, co to było w ogóle? Dobra, i tu muszę poczekać. Co? Co mi się stało? Czekajcie. Nie, to nie jest aż takie trudne, po prostu trzeba... Co? Jak to mnie dotknęło? Czekaj. Już przeszło, nie było to takie trudne, tak jak mówię. O wiele trudniejsze było hard obby, yy, które nagrywałam już jakieś kilka tygodni temu, chyba tydzień, albo nie, dwa tygodnie temu, albo tydzień, nie pamiętam. Wpadnijcie sobie na hard obby, jeżeli nie oglądaliście, no to jeżeli oglądaliście, no to sobie zobaczcie może drugi raz, jak chcecie. A tu po jakichś kredkach muszę skakać. Gumka. Kurczę, chyba na górze lepiej przejść, patrzcie. Górą lepiej. Tu. No. Bum.
Jakieś śmigła się kręcą. Czekajcie, dobra. Tu, tu, tu. Możliwe, że dzisiaj nagram albo z tej gry o bobasach, gdzie będę dużym dzieckiem i będę miała własne dziecko, albo z Kata też może nagram, nie wiem, może z kimś nagram, na przykład z moją koleżanką, albo z Kasperosem, albo z kolegą. Nie wiem, pomyślę, jeżeli będą chcieli też, nie wiem. Ale może będą chcieli. Kurde, co jest? No, co? O. Co? Nie wiedziałam, że to jest. Dobra. I tu. Po kaktusie? Tak, po kaktusie. Szybciej, niech to się kręci. Okej. No nie, nie, poczekajcie, ja to, ja to szybko przejdę, tak, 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 nie, ja to, ja to muszę szybko przejść, patrzcie. Tak, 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 tak i tak. Tak się szybko przechodzi. Nie wiem, mi się wydaje, że ja to będę z dwadzieścia minut przechodzić, nie? Bo to ma dwieście stage'y. Ale nie będę marnować czasu i patrzeć, ile, ile stage'y przeszłam. A jeżeli jest to obby, które się zapisuje, a nie uda mi się całego przejść, to nagram drugą część, ale mi się wydaje, że to się nie zapisuje, bo pierwszy odcinek z Robloxa był właśnie z obby, który też miał dwieście stage'y, czy tam dwieście pięćdziesiąt jakoś tak. Możecie sobie zobaczyć, to i chciałam tam nagrać drugą część, bo nie udało mi się całego przejść, bo zabrakło mi tylko sześćdziesięciu stage'y jakoś. No i okazało się, że nie nagram drugiej części, no bo to było obby, które się nie zapisuje. No nie chciałam drugi raz przechodzić tego samego, no po co? Więc dlatego. No dobra. I tu. Łatwe.
Niektóre levele są łatwe, a niektóre trudne. Nie, bo to trzeba, jak to, to ten level, to tu jest, trzeba zrobić w idealnym momencie. Nie, no i teraz już tego nie zrobię, bo, bo ja spadnę, nie? A to trzeba w idealnym momencie zrobić. Chodź tu tak. Teraz tu. Dobra, udało się. Ja to mogę dotykać? Mogę, więc łatwe. Dobra, tu sobie przejdę. Tu to jakieś... O, właśnie przeszłam pięćdziesiąt stage'y i dostałam odznakę. Co? Czekajcie. Ja mam pomysł, żeby to oszukać troszkę. No co? O, już nie muszę oszukiwać. A chciałam skoczyć na to, o, brązowe, tylko nie wiem, czy by się w ogóle dało. Dobra, to muszę po tym iść. Okej, trafiłam do obozu jakiegoś typka. W dziesięć minut przechodzę. W dziesięć minut przeszłam pięćdziesiąt stage. Myślę, że spoko wynik. Co? Nie. O. To jest... Aha, tratwa jakaś. Sobie jadę. Je, przecież mi na górze, na dole pokazuje, ile ja przeszłam stage. Przeszłam pięćdziesiąt sześć na dwieście. Nie wiem, no mi się wydaje, że jakbym chciała całe obby przejść, to by mi to zajęło około pół godziny, ale no spróbuję, spróbuję. Tylko nie wiem, czy wtedy wam by się podobało taki półgodzinny film. Ale nie, myślę, że jeżeli by się będzie chciało dalej nagrywać przez te pół godziny, no to myślę, że coś takiego bym mogła zrobić. Albo przez dwadzieścia minut. Nie wiem. Zobaczę. Ale nie, czekajcie, skoro ja w dziesięć minut przeszłam pięćdziesiąt stage'y, no około dziesięć minut tam już mam dwanaście, ale za to przeszłam yy, pięćdziesiąt osiem. Ale dobra, powiedzmy, że w dziesięć minut przechodzę pięćdziesiąt stage'y. No i skoro w dziesięć minut przechodzę pięćdziesiąt stage'y, to w dwadzieścia minut przejdę sto stage'y, w pół godziny przejdę sto pięćdziesiąt, a w czterdzieści minut przejdę dwieście, całe obby, więc jeżeli dobrze to by tak samo było, no to zajęłoby mi to czterdzieści minut, ale myślę, że mi to zajęło trochę krócej, pół godziny na przykład. Nie wiem, zależy też od stage, wiadomo, yy, może mi to nawet zająć godziny, jeżeli będą mega trudne stage, no ale są niektóre łatwe, niektóre trudne. Niektóre łatwe, ale nie wiem, czemu je źle przechodzę. Tak jak na przykład ten łatwy, ale nie wiem, czemu spadam. O co chodzi? Przecież to jest takie łatwe. Nie, to jest niemożliwe, to, to jest takie łatwe. Czemu ja spadam na tym głupim stage'u? No, niektóre takie mega easy, jak to na przykład. No, to jest mega easy w ogóle. Tu niektóre dziwne trochę, ale easy, tak jak to. A niektóre trudniejsze, takie jak to się kręcą, tak jak to. Teraz mi to jak na przykład... No dobra, sprawiło mi to problem i to spory. Całkiem spory. Dobra, no, dobra. I jeszcze tutaj. Wydawało mi się to obby trochę lepsze, ale jest dobre. Tylko ładne jest, bardzo ładne. A tym bardziej te chmury, to jest w ogóle już mega, mega fajne. To po jakichś diamentach sobie skaczę, prawda? Tu po jakimś nożu. Tu po jakimś groszku, jakimś mięsie. <laughs> O co chodzi w ogóle? Jak to wygląda? Dobra. O, a możliwe, że dzisiaj nagram kolejne obby, tylko nie wiem, czy mi się już będzie chciało dwa obby dzisiaj przechodzić, ale y, możliwe, że... Aha, takie. Okej, czemu to się zrespiłam, nie wiem. Y, że, że nagram obby, które ma trzy levele, albo cztery, zależy. Y, albo trzy levele, czyli easy, medium i hard, albo cztery levele, czyli easy, medium, hard i impossible, bo widziałem już kilka razy takie obby. No i myślę, że mogłabym nagrać, tylko nie wiem, czy jakby był level hard albo impossible, to czy mi nie, to nie by sprawiało <laughs> problemów, bo sami, jeżeli oglądaliście film z hard obby, to sami widzieliście, jakie były problemy z przejściem tego.
Więc mam nadzieję, że to by mi nie sprawiało problemu. No ale nie wiem, czy dzisiaj jeszcze będę chciała nagrać. A może dzisiaj nagram jakiś film, ale czy obby nagram, to nie wiem. Ale film raczej nagram, nie. Hmm. Dobra, tu jakiś kolorowych pypach skacze. No kurde. Dobra, myślę, że to już by był koniec odcinka. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Przyszłam w tym odcinku siedemdziesiąt cztery stage na dwieście. No i tak jak mówię, jeszcze się pojawi dzisiaj raczej odcinek, więc pa pa!